Rodzic ma dać przykład dziecku, to pierwsze, a drugie to ma mieć pomysł na to dziecko i zac- zacząć spędzać z nim czas. Bo może tak być, że wiesz, że to dziecko miało tego telefonu mnóstwo i rodzic się zorientował, ale zorientował się także, że to on nie spędza czasu albo nie organizuje tego czasu dziecku. I wtedy ma grube zadanie do zrobienia i nie tylko takie, że dobra, to ja już teraz będę pilnował i ograniczę czas.
Spędzenie czasu w realnym świecie. Robienie fajnych rzeczy, wspólne gotowanie, yy, granie w gry planszowe, yy, wyjście wspólne na rower, yy, wyjazd gdzieś, ale taki właśnie bez komórek, taki właśnie kontaktowy, jakieś zabawy z dziećmi, jakieś bycie tam z nimi, nawet wspólne sprzątanie, różne rzeczy, taki, taki wiesz, wspólny czas.
Zauważam, że takie małe dziecko, takie dziesięcioletnie, jak się mu ograniczy telefon, no to pierwsze to jest takie, taka złość, że ojejku, nie chcę, mamo, daj mi jeszcze dziesięć minut, jeszcze chwilę. Ale potem jak już się odstawi telefon, gdzieś się go wyrzuci tam do szuflady, to się wydaje, że to dziecko a, nie, nie, nie poradzi sobie, że co ono teraz będzie robić. A to jest taki, takie szybkie przestawienie, wiesz, że to dziecko się tak szybko przestawia, że zaczyna e, robić coś, zajmować się czymś. Ten akurat, wiesz, mój Julek, no tam bierze, coś zaczyna śpiewać, coś tam sobie robi, rysuje, e, albo mówi, idę na rower. Wiesz, nagle, nagle ma jakiś pomysł na siebie, nie? I, i po prostu organizuje sobie czas. I akurat z nim tak mam, że to nie jest takie dziecko, które się nudzi i tak, mamo, to co ja mam teraz robić? I wściekły, bo on te inne aktywności lubi. On oprócz telefonu to wszystko, co jest w świecie, go interesuje. On jest jeszcze w tym wieku takim, wiesz, że to jest dla niego fajne i pójście z mamą na rower jest fajne. Ale z takim siedemnastolatkiem nie pójdziesz na rower, bo on ci powie, mamo.
Ten dorosły <clears throat> ma pretensje do dziecka, że ono siedzi dużo na telefonie. Dorosły mu na to pozwala. I w momencie, kiedy mówi do dziecka, wyłącz ten telefon, ty ciągle na telefonie. Bardzo często jednocześnie jest na swoim telefonie. To wiesz, można sprawdzić, nie? Jak masz pretensje do dziecka w tym momencie, że siedzi długo, to sprawdź, co ty robisz w tej chwili. Jeżeli robisz to samo, to yy, robisz modelowanie dla tego dziecka. To dziecko powie, no ale ty też siedzisz na telefonie. No tak, i ma rację, ale dorosły powie, nie, ja tu się uczę, ja tu robię takie poważne rzeczy, ja tu pracuję. Czyli wiesz, można zacząć od siebie i myśleć o tym, jak ja używam technologii. I jeżeli dorosły przestanie używać w sposób taki nadużywający, w sposób chory, to ma większe szanse, żeby pomóc dziecku.
Jak nagrywamy ten film i myślę o tym temacie, to on nie jest taki jednostronny. Tam jest też dużo fajnych rzeczy w tym, że mamy taki, takie możliwości, tylko że te możliwości otwierają też zagrożenia. Tak dużo jak możliwości, mamy tak dużo też zagrożeń jednocześnie. Ten świat otwiera przed nami ryzyko pogubienia się w tej sieci. To jest sieć. W ogóle, wiesz, bardzo ciekawe określenie, że w, w telefonie podłączeni jesteśmy do sieci, a sieć to jest, zobacz, jaki fajny symbol, że wiesz, y, jesteśmy jak muchy na pożarcie w tej sieci. Możemy się, wiesz, przykleić do sieci i przyjdzie pająk i nas zje. <laughs> Ale y, sieć jest symbolem też połączenia i możliwości y, tego, że, że możemy po prostu mieć dostęp do świata. Więc to nie jest jednoznacznie zło. Kwestia tych cyberzaburzeń i kłopotu jest wtedy, kiedy tracimy kontrolę nad pewną równowagą w tym świecie. I tak jak y, są zaburzenia od jedzenia, to można tracić równowagę w jedzeniu. Może być ktoś anorektycz, anorektykiem, który je mało albo nie chce jeść i chce być szczupły bardzo. No tutaj w zaburzeniach technologicznych jest zawsze w drugą stronę, taka bulimia bardziej, czyli jedzenie jak największej ilości. Bo wydaje się, że ucieknie, że ten, wiesz, to FOMO i te, wiesz, wszystkie takie nie, takie o, ominie mnie. Nic cię nie ominie i tak cię omija po prostu non-stop coś. Bo w tej sieci nie jesteś w stanie ogarnąć wszystkiego, co tam jest. Więc my myślimy, że coś nam przepadnie, a tak naprawdę przepada nam non-stop bardzo dużo informacji. Ale one nie są dla nas, to nie wszystko jest dla nas. My mamy wybiórczo sobie z tego skorzystać, a niekoniecznie wszystko zjadać. A FOMO to jest lęk przed tym, że coś mnie ominie. To jest z, z angielskiego taka nazwa.
Fear of missing out. I, i yy, no to jest śmieszny taki lęk, który taki no uzasadniony, rozumiem ten lęk, ale tak naprawdę to jest, wiesz, oczywiste, że nas ciągle coś omija. Nawet nas omija to, że nie wiem, tu siedzimy sobie, jesteśmy na górce, w Lubawce, nagrywamy film, a coś innego się gdzieś tam dzieje i są jeszcze inne górki. O, motyl.
No i można powiedzieć, że mamy tam wolność, no bo sobie oglądamy, co chcemy, ale z drugiej strony tam yy, tak jakby ten, ten świat trochę nas prowadzi, decyduje za nas, steruje nami i możemy powiedzieć, że nie. Ale to nie będzie prawda, tak jak mówimy o tym, że reklamy nie działają na nas.
Mamy takie wrażenie, że te media społecznościowe są po to, żeby dzieci się uspołeczniały. Tak to się nazywa. Ale prawda jest taka, że jest odwrotnie, że media społecznościowe odciągają od prawdziwych relacji i y, są odwrotnością. Powodują y, brak relacji, brak prawdziwych relacji. Oczywiście są tamte inne, ale one są zastępcze i one nie, nie mogą sobie istnieć, ale mogą istnieć jako dodatek. A jak istnieją jako jedyny, jedyne źródło kontaktu, no to to już jest tragedia. To jest po prostu, to co to za świat?
No ten świat wirtualny nas zaprasza do tego, żeby grać rolę kogoś innego niż jesteśmy.
Najgorsze to jest to, żeby zostawić te dzieci samopas, że one mogą robić ile, ile chcą i co chcą i nic im się nie stanie. Wiesz, taki tekst, a nic im nie będzie. Matko, teraz nie, jutro nie, nic im nie będzie. A co zobaczymy za piętnaście lat? Nastolatka, który ma próby samobójcze, myśli samobójcze, depresję.
Może być uzależniony i może mieć, wiesz, bardzo poważne kłopoty takie interpersonalne, różne inne. I powiemy, nic się nie stanie, nic to nie jest niebezpieczne, nic mu nie będzie. To jest bzdura po prostu. Jak nic nie będzie temu dziecku? Teraz tego nie widzisz, ale pomyśl, wiesz, w takiej jakby czasowej odległości. To, to po prostu są bardzo poważne kwestie. My tak ignorujemy takie rzeczy, wiesz. Ale tak samo jak, wiesz, by takie y, mamusie czy tam babcie, które tam w sklepie kupią lizaka i mówią, nic tam dziecku nie będzie, ta słodycz, wiesz. Jak raz kupisz lizaka, to nic nie będzie. No jasne, że tak. Ale wiesz, ciągłe jedzenie słodyczy to coś będzie. Dzieci mają lekcje do zrobienia podczas roku szkolnego. Mają zadania, tak? Przychodzą ze szkoły i mogą mieć same w sobie poczucie, że coś jest nie tak, że one nie umieją się odłączyć, mogą mieć dyskomfort. Wiedzą, że coś jest nie tak, ale robią to dalej. Ale jak odczują, że, y, że coś im tam gniecie i że nie mogą się nad czymś skupić, no to warto, żeby zastosowały parę sposobów na to, żeby sobie odłączyć się od telefonu wtedy, kiedy robią inne zadania. I to jest bardzo ważne, żeby skupić się na jednym zadaniu jednocześnie. Najpierw rzeczy najważniejsze, ale nie tylko dlatego, że wiesz, zrób zadanie trudne, a potem masz nagrodę, tylko dlatego, że to jest po prostu konstruktywne i sensowne. Jeżeli zrobisz zadanie wtedy, kiedy umysł jest wypoczęty, to potem sobie go możesz zmarnować w, jakoś tam, wiesz, jakimiś telefonami, ale najpierw zadanie. No i teraz, żeby zrobić zadanie domowe, to, to polecam wszystkim dzieciom odłożyć telefon. Odłożyć in, do innego pokoju, na szafkę, włączyć tryb samolotowy, odłączyć się od telefonu całkowicie, wy, wy, włożyć go do szuflady, zrobić zadanie, a potem wziąć telefon. I to będzie ok, dlatego że zadanie zostanie wykonane lepiej. Oczywiście na początku może być trudność, bo jak ktoś już jest połączony z tym telefonem, to, to będzie go bolało, to nie będzie takie łatwe, że odstawi telefon i będzie go tam korciło. Ale jak nie będzie tych sygnałów, diody powiadomień, piknięcia, że jakaś tam informacja przyszła, no to może tak być, że po prostu nie będzie korcił ten telefon i wtedy się można skupić bardziej na zadaniu i zrobić y, lekcję. To jest taka informacja dla dzieci, że oni mogą to zrobić. To jeszcze dla dzieci wskazówka taka, żeby nie brały telefonu ze sobą wszędzie. Żeby czasem sobie robiły takie przerwy od telefonu yy, i żeby na przykład szły na spacer bez telefonu. I z koleżanką, nie? Telefon zostaje. Albo żeby, no to w ogóle ważna wskazówka, żeby nie wchodzić do toalety z telefonem.
Żeby go zostawiać w kuchni albo w jakimś innym miejscu, żeby po prostu nie nosić non-stop ze sobą telefonu. No i, yy, i też ważne, żeby nie jeść posiłku przy oglądaniu filmów. Oczywiście tak kiedyś było, że ktoś oglądał sobie, czytał książkę i jadł. Ale to nie są dobre nawyki. Lepiej się skupić na jednym zadaniu, zrobić. Czyli masz jeść, to lepiej twój organizm to strawi, jeżeli ty się skupisz na jedzeniu i będziesz tylko jadł, niż jak jednocześnie oglądasz jakieś emocjonalne treści i jesz. Bo to nawet wpływa na trawienie i na to, w jaki sposób twój organizm to sobie z tym poradzi. Więc yy, na przykład dzie- dzieci mogą zostawić telefon w pokoju. Jak wychodzą z pokoju, tak jakby miejsce telefonu zostaje tam na biurku, czy wiesz, gdzieś tam u, u dziecka i idą do kuchni zjeść bez telefonu, idą do łazienki bez telefonu, idą z mamą pogadać bez telefonu, idą wyrzucić śmieci bez telefonu. I, i można robić takie dłuższe spacery na początku treningowe, bo dzieci jeszcze tego może nie umieją niektóre, niektóre, żeby po prostu pójść sobie bez telefonu gdzieś, spędzić cały dzień bez telefonu.
Jeszcze taka porada ważna, ważna rzecz, żeby przed, te, przed snem nie używać telefonu i w łóżku. I, i w ogóle mie-, po-, posiadania go gdzieś tam koło łóżka w takim sensie, że jest włączony na noc. Że tam piknie ci coś, się wybudzasz i patrzysz, nie? W, wiesz, w, w tryb samolotowy włączasz na noc i idziesz spać.
Jak jest małe dziecko, to fajnie, bo można fajnie rozpocząć. W ogóle nie dawać żadnego telefonu dziecku do czwartego roku życia. Wiesz, żadnych gier, niczego. Chodzi o to, że, że też, żeby nie miały swojego telefonu, to, to jeszcze później. Wiesz, telefony y, jako prezent na komunię, nie? To jest taki moment, wiesz, inicjacji telefonowej, <laughs> gdzie dziecko dostaje telefon i, i już teraz ma. Słuchajcie, no jak dostaje telefon na komunię, to nie znaczy, że on ma robić sobie na tym telefonie, co chce. No ma po prostu telefon jako narzędzie, bardzo fajnie, ale ma mieć kontrolę rodzicielską założoną na ten telefon. I dziecko, które ma dziesięć lat, między siódmym a dwunastym rokiem życia, to ono powinno być półtorej godziny na dziennie w ogóle mieć do czynienia z technologią. Nie więcej. Półtorej godziny. Kto jest w stanie to upilnować? Jesteśmy w stanie, tylko po prostu bardzo dużo energii to kosztuje. To jest bardzo trudne. Możemy podejmować trudne wyzwania.
No to jest taka, y, taka aplikacja, taka możliwość, że rodzice, którzy mają y, no taką, wiesz, zainstalowaną aplikację, y, to mogą ograniczyć używanie telefonu dziecka. I mogą ustawić y, ograniczenie rodzicielskie na godzinę czy na półtorej i jak, y, jak zrobią to ograniczenie, no to się wyłącza internet i dziecko nie może już nic więcej tam zobaczyć. Po prostu odgórnie to się dzieje. I nie mówi przestań, zrób to, tamto, tylko po prostu wyłącza się i to dziecko już nic nie zrobi, nie?
Wiesz, jakieś młode dziecko myśli sobie, kurczę, chciałbym już odstawić, za dużo tego mam w swoim życiu. Naprawdę, wiesz, odczuwa. To wtedy jest pięknie, bo wtedy może to zrobić z własną taką motywacją, tylko że to jest nadal trudne dla, dla tego dziecka. I wtedy potrzebuje wsparcia i może dostać wsparcie od rodzica, ale nie w, takim, w takiej postaci zakazów, nakazów, tylko takiej podpowiedzi, co tu zrobić, albo y, zorganizowania czasu.
Ja się natknęłam na takiego profesora, który się nazywa Mariusz Jędraszko, który y, wydaje mi się, że jest jedynym człowiekiem, który prowadzi ośrodek w Polsce dla młodzieży i dla dzieci, y, mm, który leczy zaburzenia, cyber, cyberzaburzenia i ma bardzo dobre, do, duże doświadczenie w pracy z dziećmi i y, jest w ogóle terapeutą uzależnień i też profesorem, który wykłada gdzieś na uczelni. Mm, polecam. On prowadzi taki, ma, ma, ma stronę internetową, którą tam w opisie może opiszemy, że y, tam można wejść i y, zbadać nawet y, za pomocą testu, jaki jest poziom zaburzeń. I tam są jakieś cztery kategorie i można wypełnić test samemu czy z dzieckiem i sprawdzić, y, jaki rodzaj jest zaburzeń, jaki, jaki, jak bardzo głębokie, czy to już jest uzależnienie. No i polecam tego człowieka i polecam jego stronę, gdzie będzie można sięgnąć po pomoc, a jak już jest przypadek taki bardzo trudny, no to po prostu można tam zawieźć dziecko do ośrodka. Kiedy ktoś używa technologii i czuje się wolny, bo robi co chce i kiedy chce, a potem się okazuje, że jest uzależnienie z tego, a wolność jest gdzie indziej.